Witam, spotykam się ponownie na Jeziorze Miłoszewskim i niestety mam złe i dobre informacje. Zaczynając od tych złych, przyjechałem tutaj w niedzielę o szesnastej, miałem już wywiezione zestawy. No i niestety przez trzy doby nie doczekałem się brania. Dziś mamy środę, jest godzina około piętnastej, czyli praktycznie mijają właśnie te trzy doby. No i dopiero parę godzin temu trafiła się pierwsza rybka po godzinie jedenastej. Niewielki, bo niewielki, dziewięć kilo, no ale po trzech dobach bez piknięcia, bez brania, rybka bardzo ucieszyła. No i to jest ta dobra informacja. Jak sprawa wyglądała? Przyjechałem w niedzielę, było bardzo gorąco, trzydzieści parę stopni, wysokie ciśnienie i w poniedziałek nagle się ochłodziło. To temperatura spadła do około dwudziestu stopni, więc znaczny spadek temperatury i spadek nagły ciśnienia spowodował to, że ryba praktycznie przestała żerować. We wtorek w zasadzie była kontynuacja pogody, czyli było chłodniej, wiał zimny wiatr. W zasadzie jeszcze chłodniej się zrobiło, bo osiemnaście stopni. No i niestety ciśnienie znowu zaczęło rosnąć.
W tym momencie mamy ciśnienie około tysiąc dwadzieścia hektopaskali i mniej więcej to ciśnienie się ustabilizowało, czyli patrząc w perspektywie kilku dni ma się mniej więcej utrzymać. Jutro ma się jeszcze zrobić cieplej. Dziś już jest dwadzieścia dwa stopnie, więc znowu jest taka huśtawka pogodowa. Jutro ma być dwadzieścia cztery. W piątek znowu ma się zrobić chłodniej. Nie wiem, co się będzie działo dalej, no ale pierwsza ryba jest, więc o kiju nie zjadę. Wydawałoby się to wszystko takie proste, ponieważ poprzednia zasiadka zakończyła się super wynikiem. Wystarczyło tylko powtórzyć dokładnie to, co było wcześniej i ryby powinny brać. No a niestety tak się nie okazało. Wczoraj zmieniłem technikę łowienia i taktykę, ponieważ coś zaczęło się dziać na innych stanowiskach. Ryba była na stanowisku czterdzieści dwa i na stanowisku dwadzieścia osiem, z tym, że były to bardzo delikatne brania. Praktycznie jedno, dwa piknięcia, bez żadnych odjazdów. No i trzeba było od razu zacinać i ryba siedziała. No i wczoraj podjąłem decyzję o zmianie przede wszystkim przyponów. Zrezygnowałem z długich trzydziesto-dwudziestoparocentymetrowych przyponów, dłuższych włosów, bałwanków i zmieniłem przypon na krótki dwanaście piętnaście centymetrów z krótkim włosem i z pojedynczą kulką, pół tonącej i pół pływającej, czyli zminimalizowałem ten zestaw. To samo dotyczy nęcenia. Nęcenie praktycznie za-, zacząłem podobne co zeszłej zasiadki, czyli szło około pół wiaderka ziarna do wody, tylko orzech i konopia. Zrezygnowałem z kukurydzy, nie, nie zabierałem tym razem kukurydzy. Na po zmianie taktyki szła jedna łyżka, czyli nie wiem ile to mogło być, około dwustu gram, dwustu pięćdziesięciu gram tego ziarna na zestaw, P V K i około dwudziestu kulek osiemnastu milimetrowych. Wcześniej sypałem czterdzieści pięćdziesiąt kulek. No i zmiana taktyki przyniosła efekt. Po jedenastej było delikatne branie. Dobrze, że akurat byłem przy kijach. Swinger opadł około dziesięć centymetrów. Stałem przy kiju, więc od razu zaciąłem. No i pierwsza rybka zasiadki. Delikatnie bardzo zapięta za koniuszek wargi. Tak więc widać, że coś ta ryba pobiera pokarm, ale niestety bardzo delikatnie. No zobaczymy, co będzie się działo dalej. Na pewno na razie nic nie zmienię z tej taktyki, czyli delikatniejsze nęcenie, krótkie przypony, krótkie włosy, no i w miarę szybka reakcja na ewentualne jakieś popiskiwania swingera i sygnalizatora. Miejmy nadzieję, że coś uda się jeszcze dołowić. Planuję posiedzieć do niedzieli. Ewentualnie będę się zwijał w sobotę, jeśli będzie tak słaba aktywność ryb. No ale czas pokaże. Może rybki się ruszą i zacznie się znowu prawdziwe Eldorado. Trzymajcie kciuki. Na razie pozdrawiam.
Witam. Chciałem podsumować kolejne trzy doby, które minęły. Dołowiłem cztery karpie, jedna spinka. Niestety przy tych delikatnych braniach i zapinaniu się w zasadzie za koniec wargi miałem karpia z pięć do dziesięciu sekund na haku, zaraz po braniu zszedł. Cztery sztuki wyjęte, dwie mniejsze, osiem i dziewięć kilo. No i dwie już takie ładniejsze, piętnaście i pół kilo i siedemnaście dwieście. Tak więc coś się zaczęło dziać. Po tym wysokim ciśnieniu nastąpił spadek i właśnie na tym spadku ryby zaczęły być bardziej aktywne. Już ostatnie te brania, które miałem, to pełne rolki, odjazdy. Wcześniej popikiwania, dwa, trzy sygnały. Swinger się lekko ruszał i trzeba było zacinać. Została ostatnia doba, w zasadzie niecała. Teraz mamy koło dwunastej, a jutro koło dziewiątej chcę się zwinąć. Czy coś uda się dołapać? Zobaczymy. Mam regularne brania o świcie między godziną piątą czterdzieści pięć a szóstą piętnaście. Trzy doby z rzędu o tej porze mam za każdym razem branie. Więc kto wie, może jutro podczas pakowania całego Majdanu jeszcze coś się uda złapać. Co do taktyki, może krótko, jaką stosowałem, to tak jak mówiłem wcześniej, było to stricte bardzo punktowe nęcenie. Wczoraj po tej większej aktywności trochę zwiększyłem dawkę do około kilograma ziarna i trzech garści kulek na zestaw. Głębokości, z jakich miałem brania, wszystkie te pięć ryb wyciągnąłem z dziewięciu metrów. Stawianie na różnych głębokościach nie dawało żadnego znaku życia. A i łowiłem na szesnastu metrach, na dwunastu, na dziesięciu, na płytkiej sześciometrowej i nic.
Tak więc ewidentnie dziewięć metrów to była ta głębokość, w której ryba pobierała pokarm. Dwa zestawy mam na tej głębokości. Jeden zestaw mam na dziesięciu metrach. Myślę, że tak zostanie. No i czekamy. Może jeszcze coś się trafi na sam koniec. Pozdrawiam.